Kto oglądał dzisiejszy mecz Polska-Mołdawia? Ja oglądałem i szczerze powiem wam, widzowie, to było takie gówno. Co to w ogóle było za mecz? Co to było? Pierwszy gol dla Polski w pierwszej połowie. Drugi gol w drugiej połowie dla Polski. Ale co to było? Co to? Przecież my nawet kurwa kopać nie umiemy, my w ogóle grać nie umiemy. Dwa gole? Serio? 2-0? Dla nas? Dla nas to powinno być 4-5-0, a nie 2-0. To jest kurwa koszmar. I my mamy grać z Finlandią? To jest dramat. To jest dramat. Ja jestem w szoku, że w ogóle wygraliśmy to. My za niedługo, z tego co widziałem, to mamy grać z Portugalią. I my mamy wygrać z Portugalią? Już nie chodzi mi o skład, ale o naszą formę. My mamy serio grać z Portugalią? Pytam się, serio mamy grać z Portugalią? Ona nas rozniesie. Ona zrobi, że będzie 5-0 dla nich. My nie jesteśmy dobrzy w piłkę. Może w inne dyscypliny jesteśmy dobrzy, ale na pewno nie w piłkę nożną. Co to w ogóle jest? 2-0? Z Mołdawią? To jest totalny wstyd.